Hej, tutaj Cynder i...
Wilga!
I dzisiaj będzie nowa, pierwszy odcinek nowej serii origami! I <clears throat> z powodu, że Wilga przestanie.
No idę kamerować dalej.
Ja się będę twoim żartem, będziesz mówiła. Okej. Okay. Dobra, to Wilga poszła kamerować. I z okazji świąt wielkanocnych, które będą niedługo, bo dzisiaj u nas jest przerwa świąteczna, u was też. Od jutra, bo dzisiaj byliśmy jeszcze w szkole. Um, Wilgi nie było, bo pojechała do... Do kogo Wilga pojechałaś?
Do ortodonty!
No i oczywiście nic jej nie założyli i przez to nie było w szkole, no. No i, no i, i jutro nie idziemy do szkoły, więc jutro będzie więcej odcinków, bo do ósmego, a dzisiaj jest pierwszy, czyli Prima Aprilis, nie będzie odcinków.
Tylko jak...
Do ósmego niestety nie będzie odcinków ani jednego. Nie będzie w ogóle odcinków. To jest ostatni odcinek na tym kanale. Niestety. Prima Aprilis! Co wy myślicie, że przestanę nagrywać? Co? Nigdy. Nigdy nie przestanę. Nic mnie nie zmusi.
Chyba się umrzesz.
No chyba. No i do ósmego będzie coraz więcej odcinków. Będzie super mega, mega odcinków, dlatego że mamy wolne i to już nie jest na Prima Aprilis. I właśnie z okazji dzisiaj z origami zrobimy. Zaraz. Uff, jakie to ciężkie, kurde. Oh, mam tu książkę z origami. Będziemy to robić z książki. Nie obraźcie się, proszę. Trochę mi ręka pomoże, bo tak za bardzo tym to nie dam rady. No, znaczy dam radę, ale takiego króliczka. Przyłóż kamerę bliżej do króliczka tego. Takiego, takiego króliczka. Wiesz. Um, nie będziemy robić takiego króliczka, więc teraz przełączam kamerę, żebyśmy, żeby było na, na kartkę, czyli tutaj. Trochę bliżej chodź. Żeby było widać tak na bardziej kartkę, co będę robiła. Um, więc pierwszy krok.
Czekaj, czekaj, Cynder, ja mam coś, ja coś powiem. I, i, u tego ortodonty to jakaś gruba, brzydka pani mi, mi, mi grzebała brudnymi paluchami w buzi. To było ohydne.
Co?
No.
O matko.
I bez rękawiczek.
My God, to jest coś takiego. To było coś takiego.
Takie dubanie w paści. <laughs> I bez rękawiczki. Ui.
Takie coś to było. E, więc, no my...
Ja spadłem kamerować.
A ja będę wam pokazywać. Więc um, bierzemy jedną kartkę z bloku rysunkowego albo z czegoś.
Kicałek. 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 Kicałek.
Całek i całek.
I potrzebne do tego będą kartka i nożyczki i przede wszystkim dziesięć palców.
Mm.
<laughs> U rąk oczywiście. Więc ym, składamy kartkę, że bierzemy jeden róg z góry, z górnego prawego rogu i składamy tak, żeby na dole było równo i żeby się zrobił taki rożek tutaj. Widzą? Tutaj taki rożek. No i składamy.
Będą, będą chodzić tam, gdzie twoje rączki.
Jeśli, jeśli macie kwadratowy, to nie musicie tego robić, ale ja mam prostokątny, bo chyba są gdzieś kwadratowe, nie wiem, bloki rysunkowe. I yy, to, to, tutaj jest ten trójkąt, to, gdzie, gdzie, gdzie jest taka jakby linia, coś takiego, yy, musimy ciąć, żeby z tego się stworzył kwadrat.
Trzeba ciach. Kameruję od góry.
Wiem. Myślałam, że brązu nie ma. Dobra. I wyszło nam taki trójkąt. A jak rozłożymy, to jest kwadrat. No. Tylko że trochę kiedyś. Ale no dobrze, że jest złożony, bo jak weźmiemy tak, to jest taki jakby rąb w tą stronę, tylko że taki przecięty. I teraz, jak mamy kwadrat tak, to musimy złożyć, jak mamy w tą stronę, że tutaj jest takie to, że od złożenia, to musimy te dwa rogi złożyć znowu, tylko żeby było równo. Jak najrówniej, jak umiecie. I musimy to złożyć. Jeśli coś wystaje, yy, to znaczy, że coś źle zrobiliście, straciliście. Paznokciami albo linijką jeszcze, żeby było twarde. Dobra. I mamy taki, takie cztery trójkąty w środku.
Krzyżyk na środku.
Mhm. Yy, I teraz dwa, obojętnie jakie, takie trójkąty wkładamy do środka. Takie coś. Wkładamy do środka i trzymamy to ręką i składamy. I jak dobrze to zrobiliście, mam nadzieję, to, wysz- to jak z dołu zobaczycie, jest takie coś. Pokażę jeszcze raz. Tak? Dwa. I składamy dwa rogi i ten. Jest. Więc ym, dalej bierzemy jeden róg. O, jak są dwa, to jeden. I składamy go tutaj na środek.
Drugi tak samo, tylko że jeden. Wtedy wychodzi nam takie coś, jak przy robieniu żabki. Odcinek też jak zrobić żabkę taką skaczącą będzie. Teraz ym, tutaj mamy jeszcze takie dwa rogi o tych i je wkładamy tak do środka. Pokażę jeszcze raz. Jest taki tutaj taki róg.